Rutyna. Wstaję. Ubieram się. Idę się przygotować. Moje przygotowania polegają na tym, że robię to co dzień wcześniej i co najprawdopodobniej będę robił przez następne lata. Możliwe, że do końca swojego życia. Nie widzę innej opcji. Nic innego jak dragi. Tylko one mi zostały, żeby utrzymać wszystko przy sobie.
Zaraz wracam.
Dobra.
Takie jest życie.
Słuchaj tego. Ojejku, jejku, ty już się tym jak nie przejmuj, weź. Ja jedną ręką klepię joint, a drugą dół.
Tylko Marek Grechuta.
Grechuta? Taki raper.
Tak, taki raper.
Przez CH czy samocha?
Przez cecha.
Dobra.
Puść to pierwsze.
No ciebie chyba posrało. Skąd żeś to wyczasnął? Z domu starców?
Mimo wszystko. Znalazłem pracę. Moje życie w końcu zmieni się na lepsze. A co za tym idzie? Moja siostra będzie dumna ze swojego brata.
Będę zamawiał towar. Chcesz coś?
Nie, dzisiaj sobie odpuszczę.
Na pewno.
Przecież powiedziałem, że nie chcę.
Dobra, spokojnie.
Frajer.
Słucham tylko Marka Grechuty, nie wiem, o co ci chodzi.
Człowieku, ja rozumiem, że można słuchać różnych jakby rodzajów muzyki. Ale Grechutę? To to w ogóle jest?
Codzienne spotkanie z rodzicami. Tylko miejsce się zmieniło. Strasznie mi ich brakuje.
Przepraszam, to ostatni raz. No i gdzie ten twój dealer?
No zaraz powinien być, no.
No, ma grubą obsługę.
O, idzie, idzie.
O, jest i twój Pablo Escobar.
Siema.
Dostawa dla pana. Może być?
To mi się podoba.
Tam kasa.
Dzięki. Siema.
Siema.
Cześć. Cześć.
5 dych?
Tak, 5 dych.
Jak twoja siostra?
Wiesz co? No coraz lepiej. Teraz idzie do pierwszej klasy. No, także jestem dobrej myśli. No.
To dobrze coś. O hej.
Gdzie on jest?
Myślę, że mógł do tego wrócić.
Tam.
No. Pewnie jest zestresowany.
No, powiem ci, że tak, jest.
Co ty tu robisz?
Weronika!
Miałeś już tego nie robić!
Dobrze znasz moją sytuację.
Jak cię złapią, to zabiorą ci Emilkę.
Jak mnie złapią, wtedy się będę martwić. Weronika!
Co, dobre, nie?
No zajebiste, stary, jednak to wchodzi w łeb, to fakt.
Powiem ci, kurwa, widziałem ostatnio tego Matusa z Wiśniowej. To twojej siostry,
Co ty mówisz? Moim domem. Chłopak, co się tu dzieje?
Chodź, spierdalamy.
Nie porównuj mi tego do Pei. Kurwa! A weź, kurwa, uważaj!
Przez życie prowadzi kręta droga. Jeśli rozważasz nad tym, żeby pójść na skróty, to nie. Ona prowadzi tylko do tragedii. Więc uwierz w siebie i leć naprzód. To jest jedyny sposób. Naprzód.